Dzień dobry. Kolejna część pracy z CMS-em Google. W tej chwili pokażę, jak tworzymy stronę, podstronę i linki zewnętrzne. Mamy w tej chwili naszą jedną stronę. Jeżeli chcemy mieć podstrony, to tutaj w drugim linku po prawej stronie na górze klikamy w stronę, mamy tylko tą jedną i tu może nie widać, jak jest moje zdjęcie, ale jest tam taki plusik. Zawsze dodajemy coś plusem, będzie nowa strona. Klikając nową stronę, dodamy nazwę. Ja nie będę żadnych konkretnych nazw dawać, tylko napiszę link 1 i gotowe. Czyli jestem teraz, i zobaczcie, w tym momencie tu się pojawiły już jakby dwie strony. Strona główna i link 1. I w tym linku 1 znowu na tej samej zasadzie możemy umieszczać różne elementy. I klikając dalej w ten plus na dole, wpisuję link 2. I teraz, jeżeli bym chciała, i tak w taki sposób mogę tutaj, zobaczcie, tworzyć podstronę. Gdybym chciała zrobić jeszcze podstronę danej strony, to aha, zobaczcie, jeszcze jedna rzecz. Teraz jakby te strony nie są w takiej kolejności, jak ja bym chciała. Wystarczy złapać jedną stronę i możemy je przesuwać. Tak? Widać, że możemy tutaj łapiąc. I teraz, natomiast jeżeli chciałabym zrobić podstronę do linku pierwszego, to wystarczy, że tu w te trzy kropki kliknę i dodaję podstronę. Na przykład link 1.1. Gotowe. I znowu. Tak? I teraz zobaczcie, tu się pojawia, że mamy podstronę link 2. Tu możemy sobie też wpisać nazwę witryny, można dodać logo, można, o, tutaj nawet nie będę już tych wszystkich właściwości omawiać. Co możemy dalej zrobić? Teraz tak, jeżeli chcemy zmienić nazwę, oczywiście nazwa tu może być inna niż w tym momencie. Tutaj mogę napisać, powiedzmy, matematyka. Mogę tak zostawić, ja mogę zmienić, a jeżeli bym chciała tutaj zmienić nazwę, to wtedy też w kropkach właściwości i wpisuję matematyka. Matyka. I wstawiam wszystkie informacje dotyczące matematyki. W ten sposób tworzymy podstronę. Jak teraz tworzymy nawigację na stronie? Jeżeli ja na przykład utworzę tekst, powiedzmy, będę miała jakąś listę, link 1, link 2, będę chciała zrobić jakieś, no, Link 3. I jak zrobić nawigację? Jeżeli ja już mam stworzone podstrony i na przykład co do linku 2, to klikam, zaznaczam ten link 2, wstawiam link i zobaczcie, jeżeli są podstrony, to one tutaj są. Ja klikając zastosuję. Będę miała link, powiedzmy, nie mam linku 3, ale zamiast linku 3 to na przykład zrobię 9 LO Poznań na przykład .pl. Jeżeli ja bym chciała link 1, niech będzie do... Trochę tutaj namieszałam. No dobrze, niech tak zostanie. Teraz tak, do 9 LO, to wtedy też klikam i tu po prostu wpisuję 9 LO Poznań.pl i zastosuj. Jak to będzie wyglądać? Jeżeli zrobię podgląd, to zobaczcie, teraz jestem w linku pierwszym, jak kliknę link 2, przechodzę na link 2. A natomiast jak jestem w Poznaniu, no to klikając przechodzę na stronę naszej szkoły. Co jeszcze po zamknięciu? Jakie elementy? Mogę zamiast w linku, linkiem może być zdjęcie, załóżmy. I teraz nie mam go nigdzie na dysku, to tu jest prześlij. Jak ja prześlę, momencik, logo szkoły. I teraz logo szkoły może być linkiem do naszego, znaczy zdjęcie na stronie może być linkiem do naszej strony, czyli klikam teraz w to zdjęcie i tutaj znowu jest wstaw link i znowu mogę pisać 9lo poznań.pl zastosuj. I teraz podejrzę, jeżeli zrobię podgląd, no to jak najadę na to zdjęcie, zostaję przeniesiona na stronę naszej szkoły. I to by były takie najbardziej istotne informacje potrzebne do stworzenia podstawowej strony. Myślę, że jeszcze samodzielnie też stworzycie więcej tutaj możliwości. I tutaj może będzie, tutaj nazwę projekt. I teraz tak, tutaj nazwałam projekt CMS Google.
Możecie tutaj wpisać swoją nazwę, o czym jest ta strona. I teraz, gdzie ta strona się znajduje? Bo jeżeli ja zamknę tą stronę, to gdzie wy możecie ją znaleźć u siebie na dysku? Jeżeli wejdziecie, teraz pokażę, jeżeli wejdziecie na swój dysk i w moim dysku, to tu jest ta strona. Widać projekt CMS i dalej możecie nad tym projektem pracować. Jedna jeszcze rzecz, proszę opublikować. To trzeba opublikować. Tak, tak jak mówiłam, opublikuj. Wszystkie zmiany należy opublikować. I teraz, czyli ten projekt trzeba w tej chwili przenieść do waszej witryny, czyli przenieść do i w tym momencie musicie wybrać ten wasz folder informatyka udostępniany przez uczniów. Ja tutaj w informatyce, wy macie to bliżej, tak, czyli wchodzicie w swój folder informatyka, wchodzicie tam witryna Google, tu oczywiście z kolejnym numerem, w zależności, która klasa, która grupa, jaki ma teraz kolejny numer. I w witrynie Google robimy przenieś i przenieś. Ja tu będę wchodziła do waszych folderów i proszę, żeby one tak nazywały się, jak wskazuję, czyli w informatyce ma być folder witryna Google i w witrynie Google ma być umieszczona ta witryna. Oczywiście wszystkie też, zobaczcie, materiały. Jeszcze raz teraz pokażę, jaka jest zawartość tego mojego folderu. O, czyli mam tu informatyka, witryna Google i ponieważ jest tu ten projekt oraz tu jest jedno ze zdjęć. Oczywiście tych elementów materiału będziecie mieć więcej. I tutaj będę sprawdzać. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę miłej pracy. Czas 2 tygodnie do 22 maja. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.